Pokażę Państwu, kim są Rosjanie. Kolejny dowód na to, kim są Rosjanie. To informacja z rosyjskich mediów o tym batyskafie, gdzie zginęło kilka osób, które chciało zobaczyć Titanica na dnie. Jak wiemy, dwóch miliarderów, syn miliardera i jeszcze jakiś tam człowiek związany z nurkowaniem. Tu dźwigami części tego batyskafu na brzeg są wydobywane i jest krótka informacja właśnie, że te szczątki do analizy są oddane. I to jest, proszę Państwa, z rosyjskich mediów informacja, z kanału Telegram. Tu widzimy reakcję Rosjan, proszę Państwa, reakcję Rosjan. To jest z pewnego okresu. Patrzcie, 194, 194, czyli najwięcej reakcji to jest buźka z łzą. Zginęli przedstawiciele wrogich, tak, im krajów. Ale to nieważne. To jest reakcja Rosjan. To są te bestie, które trzeba mielić, panie Skrzypczak, gąsienicami? To są ludzie, którzy czują, którzy są empatyczni. 29 reakcji jest kciuk, co może oznaczać dobrze im tak, ale może oznaczać ok, fajna informacja. Zaledwie 6 jest takich misiów śmieszków, 6 takich chichotów. Tu nie wiem, co ta buźka oznacza, ale proszę Państwa, przeważająca większość Rosjan, bo to jest rosyjski kanał, ubolewa, że zginęli ludzie. Nie mogę w związku z tym słuchać, że Rosjanie to są jakieś bestie. Przecież to się kłóci z faktami. Przecież to jest niemożliwe. Każdy naród jest dobry. Tylko politycy buntują te narody na siebie. Albo takie kretyny jak pan Skrzypczak, który wypowiada publicznie tego typu bestialskie sformułowania. Panie Błaszczak, a ma pan doświadczenie w mieleniu ludzi gąsienicami? Bo czuję, że pan ma. Tak panu to po prostu szybko z mordy wyleciało. Przepraszam państwa za ten język, ale to bestia jest, nie człowiek. A niezależni dziennikarze zapraszają go, a potem mówią, standardy się obniżają, że jest, proszę państwa, dyskurs publiczny, że knajackim językiem. Oni potem mają, proszę państwa, oni sami te standardy tworzą. Stańmy ich w obronie, stańmy w ich obronie.